W momencie, kiedy ktoś nas atakuje, to kiedy ktoś nam próbuje utrudnić działanie, to wtedy jesteśmy jeszcze silniejsi. I teraz o to was chcę właśnie poprosić w tym drugim etapie kampanii, o jeszcze więcej zaangażowania, o jeszcze więcej energii. Proszę was o to, bo możemy wygrać tylko razem.
Rafał, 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 Rafał!
Tu jest bardzo piękny transparent, którego nie będę cytował, ale powiem wam tylko tyle, że nie wygram sam. Dzisiaj musimy zapomnieć o słowie ja, musimy myśleć w kategoriach my. Razem to możemy zrobić. Ja myślę, że ta niesamowita energia, której ja nie pamiętam od końca lat dziewięćdziesiątych, ten uśmiech porozumienia, ta chęć wspólnej walki, to jest właśnie to, czego potrzebujemy. Zrobimy to razem i jeżeli wygramy, to wygramy razem! I na koniec chcę wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, dlatego że wszędzie, gdzie jestem, mówią mi o tym prezydenci, burmistrzowie, mówią mi o tym wójtowie, a mianowicie mówią, panie Rafale, ważne jest nasze miejsce w Europie. Widzę tutaj kolejny drogowskaz Europa na tak. Ważne jest, żeby nikt nas od tej Europy nie oddzielił, żebyśmy byli aktywnymi członkami wspólnoty, którzy są w stanie być twardzi, kiedy trzeba, ale nie obrażają wszystkich partnerów, bo przecież też dzięki Unii Europejskiej, dzięki naszej obecności w Unii Europejskiej jesteśmy silniejsi, jesteśmy bogatsi, bronimy różnorodności. I dzisiaj chciałem wam to zadeklarować tutaj, bo przecież na Dolnym Śląsku, gdzie się nie obejrzymy, widzimy inwestycje z Unii Europejskiej. Że nie damy się wydrzeć wspólnocie, że będziemy częścią tej wspólnoty, twardym partnerem, ale partnerem, który nikogo nie obraża. Że będziemy państwem, które będzie walczyło o swoje interesy, ale również które będzie partnerem konstruktywnym, które będzie walczyć z ociepleniem klimatycznym, o czyste powietrze, które będzie walczyć o każde miejsce pracy, które będzie walczyć o to, żeby Polska była znowu respektowana, bo tylko państwo, które jest respektowane w Unii Europejskiej, z takim państwem się wszyscy liczą. I nie damy się zepchnąć na margines. To państwo obiecuję.
Będziemy walczyć!
Zwyciężymy razem!
Zwyciężymy! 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 Prezydent Polski!
I jeszcze raz, drodzy Państwo, na koniec, bardzo proszę, zróbmy to razem. Pokażmy jeszcze więcej determinacji, pokażmy jeszcze więcej energii i wtedy zwyciężymy razem!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Ja myślę, że jako mieszkańcy regionu jeleniogórskiego, bo widzę, że nie tylko mieszkańcy Jeleniej Góry są tutaj na tym... Na, tak, tak, ja nie będę wymieniał, bo bym się pogubił, ale dziękujemy panu prezydentowi, że przyjechał do nas. Obiecujemy, że zrobimy wszystko, ale liczymy też na tego panu prezydentowi. I dziękujemy, że był z nami. Dziękujemy i do zobaczenia, jak zostanie prezydentem.
Ale nie depczcie po fladze, litości.